Do mojego męża też nie trafiało. Był nieśmiertelny. Był, bo już go nie ma. No właśnie. Napisała do mnie również Sylwia dzisiaj. Opisała mi kupę lat swojego małżeństwa, ze swoim mężem, ze swoimi dziećmi, które są już dorosłe i ostatecznym samobójstwem męża. Dlatego postanowiłem dzisiaj o tym powiedzieć, bo mnie to dzisiaj ujęło, nie? To lekceważenie, te kpiące, prześmiewające mnie i to, co robię, komentarze. Oczywiście nie wszystkie, ale znaczna część, nie? Ja wiem. Ja to rozumiem, ja się nie złoszczę na ludzi, którzy do mnie piszą: ty, leśny dziadku, <laughs> kurwa, tam co ty wiesz o życiu, ja tam piję, bo żyję, lubię, piję, bo lubię, bo pić to trzeba umieć. Piję i świetnie się bawię, piję 30 lat, jeszcze 30 lat będę pił. Ech, no tak, tak. No ja też kozaczyłem, nie? I jakbym posłuchał takiego leśnego dziadka, jakim obecnie jestem, kiedy byłem, wydawało mi się, królem życia, kiedy jeszcze oczywiście nie pokrzywdziłem do końca mojej rodziny, kiedy nie straciliśmy wszystkiego, kiedy moje picie nie stało się tak bardzo zaawansowane, że już oprócz zdrowia potraciliśmy dom i całe życie mojej rodziny, nie? Wydawało mi się, że kuźwa, mogę ptakiem Wisłę zawrócić, nie? Tak mi się to wszystko wydawało. I nie po to to mówię, żeby kogoś straszyć, nie po to to mówię, aby mieć ciśnienie na szkiełko. Po to to mówię, może do kogoś trafi. Przyjrzyj się sobie, zastanów się, pomyśl nad sobą, kim byłeś całkiem niedawno jeszcze. Co mogłeś, co dawałeś radę robić, jak to teraz już wygląda. Alkohol jest chorobą śmiertelną. I ze śmiertelną powagą trzeba o niej mówić, naprawdę. Weźmy fajnie to krótko, w paru słowach. Tą dramatyczną sytuację opisała właśnie autorka tego komentarza. Nie? Mój mąż był nieśmiertelny. Był, bo już go nie ma. Nie ma męża Sylwii, nie ma męża Marleny, mojej serdecznej przyjaciółki. Idąc cmentarną aleją, o tym już mówiłem, nie jest napisane, bo alkohol, tylko zginął tragicznie, umarł po długiej chorobie, a pod tym wszystkim kryje się marskość wątroby, zapalenie trzustki, choroby wieńcowe, zawały serca, tragiczne wypadki śmiertelne, samobójstwa.
Różne dramatyczne rzeczy kryją się właśnie pod tymi nagrobkami, gdzie w ogromnej, ogromnej części powodem jest alkohol. Nie? Powodem jest nieleczony alkoholizm, niezdawanie sobie sprawy ze swojej choroby, zwalania wszystko na depresję, zapijania depresji, a tak naprawdę alkohol jest depresantem i to właśnie alkohol powoduje depresję. Cóż, no temat tu nie ma co ciągnąć i rozwijać na przykładach, bo każdy ma swoje. Niemniej jednak chciałbym powiedzieć, że trzeźwość to jest styl bycia, nie? To jest styl bycia, styl życia. To jest coś naprawdę fajnego, coś naprawdę pięknego. Jeżeli mogę coś zrobić, to zrobię. Napisz, proszę. Chętnie mogę dołączyć Cię do mojej grupy na WhatsAppie, mogę Cię dołączyć do mojej grupy AA online. Bardzo zachęcam Ciebie do terapii, bardzo zachęcam Ciebie do pójścia na meeting anonimowych alkoholików. Warunek jest jeden oczywiście, nie? Szczera chęć zaprzestania picia. Czy to musimy długo na to jeszcze czekać? Im prędzej, tym lepiej, nie? Ja byłem nie do pokonania, ja byłem nie do przekonania, ja byłem nie do zdarcia. Ja utraciłem w życiu moim wszystko materialne. Potem straciłem zdrowie, w międzyczasie przyjaciół i rodzinę. Nie, kurwa, nie, dalej nie piję, bo lubię, bo oni pojebani, bo ja sobie wypiję jak każdy, bo po pracy, bo wszyscy, bo przecież ja nie tego, ja tak nie muszę, bo ja jestem inny, bo ja nie jestem taki jak oni, bo ja jestem wspaniałym człowiekiem, bo ja jestem dobry, bo mnie oszukali, bo mnie pracownicy, bo mnie rząd, bo mnie ZUS, bo mnie wszyscy. A ja najebany i niewinny, nie? Wszystkiego dobrego wam życzę, ludzie. Przebudzenia, otrzeźwienia. Z Panem Bogiem pozdrawiam ze słonecznej dzisiaj wyspy. Miłego dnia, trzymajcie się.